Tak, prezenty są spakowane. Mam nadzieję, że Mikołaj da nam same najlepsze prezenty. Maja, przecież wiesz, że Mikołajami będziemy my, to my będziemy dawać te prezenty. Nad, nie musisz psuć wszystkim nastroju, my to wiemy, ale będziemy udawać, że to Mikołaj. Dobra dziewczyny, czas spakować prezenty dla naszych chłopaków koszykarzy. Ja dam Smajlowi skarpetki, bo on ciągle robi dziury w swoich skarpetkach. Tak, Smajlik na pewno się ucieszy ze skarpetek.
Dziewczyny, mam wyjść? Maja pewnie będzie teraz pakować dla mnie prezent.
Nie ma, Skotko, spakuję twój prezent później. Zostań i nie martw się. Dziewczyny, a gdzie to powiesimy? Nad, żeby to powiesić, potrzebujemy gwoździ. Nie będziemy same wbijać gwoździ. Zadzwońmy po chłopaków. A ja dam Zakatowi żel antybakteryjny, bo ciągle o nim zapomina. Zapakuję mu do tego pudełeczka. Dziewczyny, zobaczcie, jaka urocza biżuteria. A może to prezent dla którejś z was?